Na ekranie pojawiają się logotypy Krajowej Administracji Skarbowej, Ministerstwa Finansów i Platformy Usług Elektronicznych Skarbowo-Celnych.
Jak skorzystać z Single Window na PUESC?
Otwarty laptop na biurku. Na ekranie laptopa strona puesc.gov.pl.
Jesteś na platformie usług elektronicznych skarbowo-celnych PUESC. Z usług Single Window możesz skorzystać, jeśli jesteś reprezentantem firmy, która chce uzyskać dokumenty, np. świadectwa lub certyfikaty wymagane przy imporcie lub eksporcie towarów. Takie dokumenty wydają inspekcje, m.in. rybołówstwa morskiego, jakości handlowej, fitosanitarna, sanitarna czy weterynaryjna, które kontrolują towar.
Na ekranie widzimy kolejne elementy strony puesc.gov.pl, o których mówi lektor.
Przed wprowadzeniem do obrotu. Aby skorzystać z usług, musisz mieć konto na PUESC, a Twoja firma musi być zarejestrowana w obszarze cła i posiadać numer EORI. Pamiętaj, potrzebujesz uprawnień do jednego lub więcej systemów celnych: AIS ICS, AIS Import, AES lub NCTS2. Zaloguj się na PUESC oraz wybierz kontekst podmiotu, w imieniu którego chcesz złożyć wniosek do wybranej inspekcji. Do wniosków możesz dotrzeć na kilka sposobów. Przedstawimy Ci jeden z nich. Na stronie głównej zejdź kursorem do kafla Cło, Granica i Statystyka i kliknij w podtytuł Single Window i kontrolę inspekcji granicznych. Tutaj znajdziesz szczegółowe informacje dotyczące wniosków wysyłanych do poszczególnych inspekcji. Aby skorzystać z serwisu Single Window, kliknij w przycisk Single Window. Zwróć uwagę, że okno Single Window rozwija się pod menu Mój pulpit. Aby korzystać z serwisu Single Window, musisz poruszać się poniżej nazwy Single Window. Jak przygotować nowy wniosek? W zakładce Nowy wniosek wybierz i wypełnij formularz wniosku do wybranej inspekcji. Wypełnij poszczególne sekcje formularza: nagłówek, podmioty, towary, transport, które znajdują się w menu bocznym z lewej strony. Skorzystaj z podpowiedzi przypisanych do niektórych pól formularza. Znajdziesz je po kliknięciu w ikonę i. Jeżeli nie wypełnisz pól obowiązkowych we wniosku, które są zaznaczone czerwoną gwiazdką, to wniosek nie zostanie wysłany do inspekcji i pojawi się lista błędów do poprawy. Jeśli chcesz dołączyć do wniosku załączniki, np. skany posiadanych dokumentów, korzystaj z sekcji Załączniki. W dowolnym momencie możesz roboczo zapisać formularz, aby później do niego wrócić. Jeśli zapiszesz swój wniosek, a jeszcze go nie wyślesz, znajdziesz go w serwisie Single Window w zakładce Sprawy i dokumenty w sekcji Robocze. Aby podpisać wypełniony wniosek, kliknij przycisk Wyślij. Możesz podpisać wniosek na trzy sposoby: kwalifikowanym podpisem elektronicznym, profilem zaufanym ePUAP, podpisem elektronicznym weryfikowanym za pomocą certyfikatu celnego, który możesz wcześniej wygenerować na swoim koncie, np. w sekcji Moje dane. Aby skorzystać z podpisu elektronicznego weryfikowanego certyfikatem celnym, pobierz i zainstaluj bezpłatny program do podpisu CertSign. Wysłany wniosek znajdziesz w dwóch miejscach na portalu.
W menu Mój pulpit, w sekcji Moje sprawy i dokumenty, w podsekcji Dokumenty lub w serwisie Single Window w menu Sprawy i dokumenty w sekcji W toku. Wydane przez inspekcję rozstrzygnięcie znajdziesz w serwisie Single Window w następujących podsekcjach. W podsekcji Rozstrzygnięcia w sprawie, w której oczekujesz na rozstrzygnięcie, jeśli do Twojego wniosku inspektor może wydać więcej niż jedno rozstrzygnięcie. W podsekcji Zakończone, jeśli inspektor po wydaniu rozstrzygnięcia zakończy obsługę Twojego wniosku. W podsekcji Wszystkie. Podczas korzystania z serwisu Single Window możesz skorzystać z dodatkowych ułatwień, takich jak duplikowanie wniosku. Wprowadzone raz dane do systemu wykorzystasz przy wypełnianiu kolejnego wniosku. Możesz poprzez e-płatności opłacić czynności kontrolne lub wydanie rozstrzygnięcia w sekcji Sprawy i dokumenty, w podsekcji Zakończone, na liście spraw, wniosek z ikoną dolara. Jeżeli będziesz potrzebował pomocy, skorzystaj z Helpdesk SISC. Wybierz Pomoc w górnym menu na portalu, a następnie przejdź do menu Helpdesk SISC i kliknij w link Centralny Serwis Desk. I w systemie CSD wypełnij zgłoszenie.
Na ekranie pojawia się adres strony puesc.gov.pl oraz logotypy Krajowej Administracji Skarbowej, Ministerstwa Finansów i Platformy Usług Elektronicznych Skarbowo-Celnych.
Zarejestruj się już teraz na stronie www.puesc.gov.pl. Materiał został przygotowany w ramach kampanii współfinansowanej ze środków Unii Europejskiej.